Nie wiem, czy miałeś kiedyś takie doświadczenie bycia lepiej wysłuchanym przez osoby obce w jakiejś ważnej sprawie niż przez swoją rodzinę, swoich najbliższych przyjaciół, znajomych, zwłaszcza wtedy, kiedy chodziło o rzeczywiście jakieś ważne sprawy. Podejrzewam, że taka sytuacja nieraz się zdarzyła i również doświadczał tego Jezus. Dzisiaj słyszymy w Ewangelii, że żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Jest, istnieje jakieś takie ryzyko w, w najbliższych ważnych relacjach, że mogą one spowszednieć, że mogą stać się w jakiś sposób może nawet jałowe. Wynika to między innymi z takiego powierzchownego podejścia do tych relacji. Kiedy okazuje się, że niby znamy kogoś już kilka, kilkanaście lat, ale tak naprawdę mało go znamy, mało go poznaliśmy od takiej strony rzeczywiście, jaki jest. I wtedy, kiedy przychodzi taki moment, kiedy ta osoba nam bliska chce nam powiedzieć coś ważnego, albo może kiedy my chcemy komuś przekazać coś ważnego, nagle jesteś, jest, jest odrzucenie, jest niezrozumienie, bo nie znamy się dobrze. Prośmy dobrego Boga, żeby taka sytuacja nie była między nami a Nim. Prośmy, żebyśmy rzeczywiście dobrze poznali Jezusa, żeby to nie była relacja powierzchowna, bo wtedy, kiedy przyjdą od Niego słowa, może trudne do nas, żebyśmy mieli odwagę je przyjąć, a nie odrzucać.